Siemka, z tej strony Wiewióra. Ze mną jest królowa jednorożców z masła orzechowego i krainy mleka.
Tak, jestem z Magdą. Tak właśnie to Magda ze mną, a nie ja z nią, ale dobra.
Zdecydow- Zdecydowałam się, że jednak nie będę kurczakiem, ale wiewiórką, bo dzisiaj widziałam wiewiórkę na dworze w parku. I właśnie chciałam się nazwać wiewiórą kurczak, ale zdecydowałam się, że skoro jestem ruda jak wiewióra, no to będę ruda. I będę wiewiórką, o.
Tak. Nikt nie widział tej osoby tutaj, która tutaj była. Nie, ta osoba to było tyl- tylko wasza wyobraźnia.
Jaka osoba?
Nieważne. Później ci powiem. M, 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 M. Nagrywam, no.
No, nagrywasz.
Jak wam się podobał specjal na walentynki? Piękny, prawda?
No, po prostu y, tego, no, dobra, czekaj, pozdrowię ciebie osoby, Nordman, X, Emis, X, Elizabeth tysiąc czterysta pięćdziesiąt. O, pozdrawiam ciebie dwa tysiące cztery W zero dziewięć. Serduszko kolorowe, serduszko ciebie będziemy cały czas pozdrawiać, bo jesteś fajny.
Jesteś pozdrowiony na wieki.
Tabi X, na wieki wieków, amen.
No, Macie dokończył.
Ta, Tabi X D trzynaście, Tesia, Tesia dwadzieścia jeden,
Pozdrawiam Midnight River. Pozdrawiam Daisy, pozdrawiam Midnight River.
L, L, L C już czterdzieści pięć, Bordowa, no, coś tam, kurde, nie znam twojego niku, jesteś dla mnie.
Tak. Ja też nie umiem go nigdy powiedzieć. Pozdrawiam Emilka dwa zero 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 trzy zero jeden.
Werka X D D L O L L O L O L.
A ja pozdrawiam Next Duo. Tak mi koleżanka kazała. E, dobra, po, poszukajmy cię.
Meda, med, Medalin, Oliwka Kratka, Karole pozdrawiam.
Ja też chciałam pozdrowić ją.
Haha, byłam pierwsza.
Jaj.
E, Korna w ciemna, Movies pięć cztery sześć, Kinia Kinia dwanaście,
Pozdrawiam. Karola, powiesz hej YouTube.
dziesięć sekund,
Czy ty pozdrawiasz wszystkich moich znajomych?
Meteo siedem siedem siedem, w nawiasie jest napisane A N I A, Emilka siedem pięć pięć siedem, Li, Li, W, I, O, P, L, P, L, mister Cat, Kasia zero sześć zero trzy zero dwa.
Ktoś tu jeszcze. No ci.
Mamy super kanał. Yy, M, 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 Magda.
Co?
Hm. Cięcie.
Dlaczego nie zaakceptowałaś?
Powró- Bo nie, bo, bo nagrywam, no.
A na trzy.
Dobra, ja pozdrawiam Alicja jeden zero jeden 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 dwa jeden trzy jeden cztery jeden pięć. I też pozdrawiam cię znowu, bo powiedziałaś mi, że mam fajny kanał na YouTubie.
Jak on się nazywa? A dobra, czekaj, już pamiętam.
Co ty, co ty tam szukasz? A ja mam ferie.
Jej, znalazłam. Znalazłam.
Och, dlaczego ja to musiałam zrobić? Za chwilę wracam. A, właśnie, to jest jeden trik na M S P. Klikamy to. I wtedy znajomi znikają. Muszę się relognąć. Relognąć się trzeba. Po cięciu wrócę, bo to zajmuje mi długo czasu. Wracam. Gra się ładuje i się włącza. <coughs> Jak zwykle nie mam żadnych prezentów pewnie. Hm. Nie mam żadnych. Kto powie hej i ty? I ty. I ty. Madzia, daj pozdro.
Jesteśmy, nie?
Pozdrawiam mi Ro- Royal jeden, dwa, trzy.
Kliknąć?
Ludzie. Ludziki. Mówcie więcej hej i ty. Dobra, jakieś te odcinki nudne są. Niach, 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 Magda. O. E, pozdrawiam tą osobę. On, o niku Las, Laś, la, jakaś Laśka? Jakaś Laśka? Co, co, co to jest w ogóle, ej?
No to ja jestem.
Jakaś Laska trzysta siedem, a idź ty. Bloknę ją.
Hmm, jakieś dziwne.
Dobra.
Jakaś dziwna, jakaś hej i ty mi tu pisze, ty. Jakiś tu hej i ty mi pisze. Jakaś nieznajoma.
O ty, ale w mordę zaraz dostaniesz.
Cicho. Nie fochaj, nie fochaj. Przecież że... Macie w ogóle ma jakieś dziwne fankluby tutaj.
<laughs> No właśnie wiem, które tym...
Jakaś...
Które...
Jakaś laska trzysta siedem jest super.
To ja! Ja zrobiłam to konto.
Aha, fajnie masz. Na pewno wiem, kto stworzył Laska trzysta siedem fanklub i Laska trzysta siedem to Murzyn. To na pewno...
To ty. To ty. <laughs> Co mi tu cichasz, kurde, no?
Kasztelek. Zapraszam na bloga mojej koleżanki, która ma nick Prawdziwa Directionerka, albo coś w tym stylu. Oto właśnie jest, oto właśnie jest jej blog. To jest blog mojej koleżanki.
Zimno to...
Ma tu bardzo informacje jakieś interesujące o tym, jak robić fajne filmy albo coś w tym stylu. Coś typu jak się reklamować. Fajny.
Mam trzysta trzynaście w telefonie.
Fajny blog. Fajny ma.
Nie za dużo.
Dobra, to jest cały blog. Ja wracam do M S P. Chyba nie powinnam śpiewać.
Bo fałszujesz.
Odbiorę sobie famę, bo jestem przeziębiona, a tak ładnie śpiewam tak naprawdę. Taki piękny głos mam taki.
I w ogóle... Nie wiem, co ja tam... E. Okej.
Jeszcze zostało mi sto dziewięćdziesiąt tysięcy do levela.
sto tysięcy? Naprawdę? Ty no facet weź mnie zaakceptuj.
Dobra, tutaj Sylwi, Sylwix dwadzieścia cztery mówi siema i mówi, że ją zapraszali do znajomych. No. Zapraszać ją. Jest fajna, chyba.
Jest fajna, no. Fajowo. A ja sobie porysuję po moim ekranie. Mam bardzo mało pieniędzy. A to jestem ja.
Cudownie piszesz.
Wiem, Macia wszystko widzi.
Ja tak mi się nie zobaczy. E, no daj jej pozdro, ale...
A tu są gry, a tu jest czat, a tu są zakupy, a tu jest miasto filmów, a tu są zwierzaki.
A ja gdzie? Ej no, a ja? A ja?
A ciebie tu nie ma.
<laughs>
O, Magda, czekaj, narysuję cię, narysuję po tobie. Tu jest Magda, a tu jestem ja.
A, po, a, a pokaż, ja no.
O Boże.
<laughs>